Siemaneczko, z tej strony Damian Boss, a to jest seria Zagrajmy w Minecraft na modach. Tak. Przepraszam was, że dawno nie było odcinków, ale po prostu przez te 2 dni nie chciało mi się nagrać i odcinki pojawiały się rzadziej. Poczekajcie chwilkę. Podgłośnię sobie kompa, żebyście mnie lepiej słyszeli. O lol. Dobra, jest wszystko jest dobrze. To może wróćmy do grania. W dzisiejszym odcinku może sobie zaplanowałem, że może sobie coś, że to ja chciałem. Kurde, wymsknęło mi się. O kurczę, jej panie. Nie wiem, w tym odcineczku będziemy sobie chyba improwizować. Nie wiem, jakoś dawno mnie nie było. Może przylećmy się na naszym ptaku. Właśnie. Chodź, ptaszku. Będę musiał jakieś imiona dla niej wybrać. O, no, no. Nie. O, w dupę. Jemu to HP odbiera! Ale świnia. Odbiera ci? O, w dupę.
Jej, nie się. Tak, w ogóle kupiłem nowy mikrofon. No i polecam wam go. Super, super mi się w nim nagrywa. No i... O, w dupę. No i też was przepraszam, że tak długo nie było tych odcinków, ale starałem się je wstawiać jakoś najczęściej, ale po prostu nie chciało mi się nagrywać jakoś tak. Ale chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj siedziałem, nie wiem, około, o, w dupę, około 3 godzin, bo siedziałem na serwerze Wojny Gildii, tak, i robiłem dla nas nową gildię, bo jak wiecie, mamy się przenieść. Nasza gildia ma się przenieść, dlatego ja sam z kolegą moim i oczywiście z Klemerem TV żeśmy robili to i powiem, że było nam trudno, nie chciało nam się. Dzisiaj go będziemy kończyć. Jest właściwie 22:18. Postaram go jeszcze skończyć. Aha, i zobaczcie, co mi wysrał ptaszek. No, to mi wysrał właśnie. To nasze nieudane te. Nasza nieudana. Nie, to był tylko chyba taki króciutki odcineczek informacyjny, no, że przepraszam was, no i że kupiłem sobie nowe mikro, no to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć, narka.